Siemanko, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
Jacon, cześć kumple.
Zapraszamy na unboxing czegoś ciekawego od J B L-a.
Pudełka.
No pudełka to nie, bo już po tytule ludzie wiedzą, co tak naprawdę wypakujemy. Jest tutaj głośnik i nie tylko głośnik, bo tego w sumie nie wiecie.
Napisz unboxing supportu.
Unboxing supportu. Głośnik i nie tylko głośnik, bo przyjechały do nas jeszcze inne rozmaitości od J B L-a do testu i dzisiaj wam je pokażemy. Żółta taśma support, czarny stretch, już wiadomo.
Support.
Support. Wiadomo, co przyjechało, a raczej skąd przyjechało. Ale spory ten karton, ciekawe, czy ten głośnik jest taki duży.
Tylko mi ręki nie utnij.
No szkoda, że zabrałeś. Ale tu już J B L. I ciach.
Kut, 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 kut tu.
O, dobra, już widzę, że źle to trzeba tak.
Tu jest. Je.
What? Co ja tu zrobiłem? Co ja tu zrobiłem?
Popsuł wszystko. O jest.
Już wracamy do... Wracamy po reklamie.
Chciałem powiedzieć, że to na pudełko jest od czego innego.
Dziabiemy. No pudełko jest jakieś J B L-owe. Weź tą folię, wyrzuć. Ja podniosę.
Dziura jest w pudełku.
Może ja zrobiłem. Moją łapczywością. A tak folię, żeby jej nie było widać.
Uderzył łokciem.
Dzisiaj nie mamy nożyka do tapet, więc dziabnę cię nożyczkami.
Nie, nie, nie.
Ale to przecież i tak by się nie przebiło przez twoje warstwy.
Bo ja jestem jak cebula.
Cebula. <laughs> Cebula w sercu, cebula na brzuchu. Uwaga! Otwieramy. Co tu się dzieje?
Bąbelki.
Bąbelki dla bąbelków. I już widzicie, że jest tutaj J B L BassPro Go, tylko do góry nogami. Zabieraj to, zabieraj to. W tym pudełeczku mamy właśnie wspomnianego J B L-a BassPro Go.
I mamy jeszcze jedno mniejsze pudełeczko.
Jedno mniejsze pudełeczko jeszcze J B L-a. Tutaj jest Tour Pro T W S.
No pokaż, pokaż, pokaż.
Otworzymy od razu, jak już robimy unboxing, to zrobimy kompleksowy unboxing, bo nie tylko właśnie przyjechał do nas ten głośnik, ale też coś innego jeszcze dodatkowego. Z racji, że słuchawki dokanałowe są ostatnio bardzo popularne, to J B L przysłał nam też swoje najnowsze J B L Tour Pro Plus T W S.
Nic więcej nie ma.
I je też wkrótce przetestujemy, nagramy. A sporo T W S-ów już testowaliśmy, więc fajnie będzie odnieść się też do J B L-a. Ale je odkładamy, bo bohaterem naszego unboxingu jest dzisiaj głównie nowy głośnik, słuchajcie, J B L-a.
O, zabieraj. Ale ten już nie jest nowy.
To jest ciekawostka, bo to jest głośnik, ale przede wszystkim jest to aktywny subwoofer do samochodu.
Tak, żeby tablica skakała.
Tak, żeby tablica skakała, otwieramy. O kurde, jaki duży on jest.
Karta gwarancyjna.
Odłóż, ja odkładam gąbeczki. To jest zestaw montażowy do samochodu, żeby nam się nie telepał w bagażniku ten J B L.
Tu.
Trzeba będzie wtedy przywiercić sobie do, do płytki w samochodzie, żeby się to trzymało. Metalowe, solidne. No widać, że tutaj no może, może naprawdę ten głośnik utrzymać.
To mnie zastanawia.
No to się wwierca do samochodu. Wiesz co, no to pewnie jest taka płytka, żeby się to trzymało, żeby się J B L się pewnie głośnik wsuwa. Za chwilę to jeszcze sprawdzimy. A zawinięto... O kurde, powiem Ci, że trochę waży jak na J B L. Tam jeszcze coś jest pod spodem, to na razie głośnik odkładamy.
Jest, jest.
Zobaczymy, co się tam, co tam się pod spodem dzieje. Trochę jeszcze takich wacików. A tutaj mamy kable do samochodu, żeby można było sobie
Kablinia. Rozruchowo. I bezpiecznik.
i bezpiecznik, tak, żeby można było sobie właśnie ten aktywny subwoofer podpiąć do samochodu w bagażniku.
Jakby ci spalił.
No to mamy tutaj stosowne kable. No powiem Ci, że zastanawiam się, czy nam to wyjdzie w jakikolwiek sposób.
R J-ka?
To wygląda jak pociski normalnie, pociski, jak pociski rakietowe takie.
Ty, bo tu jest patrz.
Nie widziałem takich pocisków rakietowych.
No, wam za mało filmów w klasyce oglądasz. Kable odkładamy.
I co? To i to sobie puszczasz R J-kę z głośnikiem do panelu sterowania, który sobie... I to będzie jak ten, jak w szerszeniu masz ten. Przełączenie na gaz, to tu będziesz miał przełączenie na bas.
Tak, bo w głośniku pewnie, w głośniku pewnie jest też R J, żeby, żeby to poszło w ten sposób.
I będziesz miał max level basu i będzie łup, łup, łup.
Człowieku, no ciekawe.
I będzie walić basem jak z rybnego.
No jest tutaj, jest tutaj jeszcze trochę jakiś tam końcóweczek, żeby można było sobie właśnie ten wspomniany bezpiecznik, trochę końcówek, żeby do samochodu tam to jakoś stosownie podpiąć. Ale co jest najważniejsze, mimo że J B L BassPro Go to aktywny subwoofer do samochodu, to J B L zrobił z niego też głośnik, który może łupać ostro basem, skoro jest aktywnym subwooferem.
Zaraz zobaczymy.
Zobaczymy w ogóle, jak J B L BassPro Go wygląda. Ja wam powiem, przyznam szczerze, nie spodziewałem się w ogóle, że, że coś takiego J B L na rynek wypuści. No bo J B L, Harman Kardon to jest mar-, to są, no ogólnie to są marki znane też z systemu audio do samochodów, więc czemu by, weź zabierz folię, czemu by też nie zrobić, e, czegoś, co będzie takim połączeniem dla fanów głośników przenośnych i porządnego pierdzielnięcia basem w samochodzie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Co, rączkę ma?
To jest rączka, no.
Rączkę ma, żeby można było go spokojnie przenosić. Pokaż mi rączkę. Proszę, rączka, tutaj jest rączka. Rąsia, rąsia.
To już zaślepkę pokaż tyłek już tam miałeś.
Zaraz, tak. No dobra, no to jest też zaślepka.
A co pod zaślepką?
A pod zaślepką się dzieje dużo. No to dobra, no to zaczynam od zaślepki. Mamy U S B, mamy audio turn on, czyli tutaj mamy przełączenie na dwanaście woltów D C audio. Tutaj mamy też, e, gniazdo, m, które no, umożliwi nam podłączenie tego jako aktywny subwoofer do samochodu. Możemy tutaj zmieniać gaina i mamy serwis micro U S B dwa zero. Zaślepka jest, e, co znaczy, że
Nadal mnie zastanawia R J-ka.
no, trzeba będzie to rozkminić już w głównym teście, no bo teraz dopiero odpakowujemy, jeszcze nie zastanawialiśmy się co do czego, bo to nasz pierwszy kontakt z tym głośnikiem, ale, ale sprawdzimy oczywiście i potem wam powiemy już w głównym teście do czego co jest. Na froncie mamy maskownicę, pod nią jeden duży przetwornik i dwa mniejsze, dwa małe, tak.
Dwa mniejsze.
W dolnych partiach mamy nóżkę, która jednocześnie będzie, będzie też takim elementem montażowym do tego
Mhm.
Stojaczka do tego, do tej podstawki do samochodu, którą musimy tam wwiercić w płytę w bagażniku. Na lewej i prawej krawędzi też jakieś przetworniki się tutaj znalazły. One są pod, tworzywa, pod maskownicami z tworzywa.
Być może membranki pasywne, tylko są zasłonięte, żeby coś w bagażniku być może nie uderzyło.
Tak. No tak, no w bagażniku różny, różnym tutaj wykrzyknik J B L-a i właśnie ta membrana pod spodem przetwornik. Z drugiej strony też wykrzyknik i pod membraną przetwornik. No i na górze oczywiście mamy cały panel sterowania. No tutaj już mamy tak jak zwykle głośnikowo, czyli J B L Connect, plus minus, włącznik Bluetooth, play, pauza i poziom naładowania baterii, bo ten głośnik J B L, tak, J B L BassPro Go ma też wbudowany akumulator, to ja może wezmę telefon i w ogóle mm, słów kilka powiem o specyfikacji.
Mamy pięćdziesiąt procent.
Jeszcze warto dodać, że nie ma tutaj takiej tkaniny J B L-owej, cały jest z tworzywa solidnego, twardego tworzywa.
Patrz, wepnę ci kabelek, tu mamy... Tam, <laughs> gdzieś słońce nie dochodzi. Tu mamy gniazdo na R J. R...
Czyli znalaz-, znalazłeś, gdzie ta R J wchodzi.
Tak. R J wepnę w gniazdo sterowania i będę tobą sterował.
Ale wiesz, że mną już można bezprzewodowo, bo ja mam chipa tutaj. Chociaż jeszcze nie jest aktywowany, w czerwcu aktyw-, aktywacja.
No właśnie, bo nie masz drugiej dawki.
Słuchajcie, znaleźliśmy, a co on znalazł konkretnie, wymiary, wagę tego głośnika. W instrukcji obsługi mamy wszystko dokładnie opisane. W międzyczasie chłopaki zamontowali to mocowanie do samochodu, żeby...
Na wstępie od razu warto powiedzieć, że ta klapka, zaślepka z tyłu to jest jedna wielka tragedia.
Pokaż z tyłu, strasznie lata, nie? Ale dlaczego ona tak lata? Może też jakoś, może to nie weszło dokładnie.
No to wciśnij. Wciskłeś?
Nie.
Wciskłeś już? Najmocniej jak umiesz.
Teraz wszystko. Ty zobacz, coś tu jest nie tak. A wiecie, że ten głośnik ma standard I P X pięć?
Dlatego ma, nie ma siódemki, bo by, bo by się wlała woda.
Chyba przez tą zaślepkę. Dobra, słuchajcie, słów kilka o wymiarach i o wadze. Mamy tutaj tak, długość czterysta dwa milimetry, szerokość dwieście osiem milimetrów, wysokość niespełna dwieście milimetrów, waży pięć przecinek dwadzieścia osiem kilograma. No z podstawką wiadomo będzie troszkę cięższy, podstawką, ta, która już jest w tej chwili zamontowana w tym głośniku.
Koło sześciu kilo.
Tak jak mówiliśmy, głównie tworzywo wszędzie znajdziemy, no metal, no to będzie tylko ta podstawka, tak naprawdę trochę gumy. Jak oceniasz wygląd tego BassPro Go?
Ładny jest.
Stonowany wygląd, delikatny i będzie ładnie wyglądał, no tak,
Ładny jest w macie, nie, nie, nie palcuje się, nie...
tak.
Wiadomo, że będzie się kurzył jak to, jak to każda czarna rzecz. Natomiast e, jeśli chodzi o, o, o to, że nie ma żadnego piano black, tylko, tylko wszędzie macik, to nie zostają odciski palców.
Tak, z drugiej strony też zazwyczaj jak mamy samochód, no to w bagażniku też wszystko jest w macie zrobione, taki plastik jest matowy, więc to będzie się wpisywało gdzieś w te... Rozwali, zdepcze zaraz wszystko nasz operator będzie się wpisywało gdzieś tam w te bagażnikowe standardy. Zanim uruchomimy, bo jeszcze, tak jak mówiłem, to może być aktywny subwoofer, a może być też zwykły głośnik Bluetooth. Słów kilka o specyfikacji technicznej, a ona jest naprawdę zaawansowana, więc szybko przez nią przejdę. Moc wyjściowa w trybie subwoofera w samochodzie sto watów, dwieście watów szczytowa. Moc wyjściowa w trybie pełnozakresowym w samochodzie dwa razy trzydzieści watów tweeter, jeden razy osiemdziesiąt woofer. Poza samochodem dwa razy piętnaście watów tweeter, jeden razy czterdzieści woofer, czyli tak jak mówiliśmy, mamy tutaj to rozmieszczone. Wzmacniacz klasy D, mamy też tutaj wbudowany akumulator, który umożliwia nam pracę przez maksymalnie osiem dziewięć godzin. No a zatem, no jak na takie gabaryty spodziewalibyśmy się więcej, ale z drugiej strony to jest aktywny subwoofer z funkcją głośnika, więc fajnie, że w ogóle znalazł się tutaj akumulator. Bluetooth cztery dwa mamy, słuchajcie, więc nie jest to absolutnie najnowsza technologia. No jest tutaj jeszcze takich kilka elementów, które pewnie poruszymy w dokładnym teście, bo ta specyfikacja odnosi się głównie do połączenia w samochodzie, jakieś tam napięcia, zasilanie i tym podobne, obciążenie dopuszcz-, dopuszczalne bezpiecznika. No muszę przyznać, a no to też czas ładowania jest dosyć długi, bo w okolicach czterech godzin. Chyba nie pozostaje nam nic innego, jak dzisiaj w unboxingu sprawdzić go po prostu jako głośnik i sparować poprzez Bluetooth ze smartfonem. Proszę Panie Adsonie uruchomić procedurę parowania. Zobaczymy, co się będzie działo. Naszą stronę go daj, bo jest kierunkowy, jak jest głośnikiem. Może już tej płytki wyciągnijmy, co?
A to nie ma znaczenia.
Nie? Trochę zmienimy.
Break it. What can I do? What can I say? Please make it under. What you did to me. What you did to me. What you did to me. What you did. I can't believe that anyone could make me feel this way. Heads underwater, alright. Heads underwater,
Trochę ciszej.
heads underwater. Yeah. What can I do?
Zmienimy jeszcze.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And
Powiem Ci, że myślałem, że będzie większy efekt, yy, jeśli chodzi o bas, że będzie faktycznie takie bas wow.
Że roztrzęsie nas tu i zniszczy.
Brakuje mi tu potencjometrów, żebyśmy mogli, e, mogli sobie...
W trybie głośnikowym takim zwykłym, żeby sobie poregulować.
Tak, tak, żebyśmy mogli wyregulować tak, jakbyśmy chcieli. Jakby w końcu ma być to e, tuba basowa do samochodu, więc powinniśmy mieć możliwość wycięcia tam średnich, wysokich tonów, faktycznie podkręcenia tego, tego basu. Czy możesz wyciszyć tego messengera?
No właśnie próbuję, ale cały czas mi tu przychodzą jakieś... Patrz, robię teraz nie przeszkadzać i proszę spierdzielać. Aha, tylko teraz Bluetooth też wyłączyłem.
Jak dasz nie?
<laughs> Dobra, nieważne. No niech sobie tam brzdąka.
No powiem ci, powiem ci, że, że, że myślałem, że będzie, będzie lepiej.
Regent Twist S miał tylko troszkę gorszy bas.
<laughs> Bo jaki hejter tam siedzi?
Co? Że co?
Regent, którego testowaliśmy, miał tylko troszeczkę gorszy bas od niego.
Nie no, panie, no łupało basem, no nie ma co ukrywać, że waliło basem. No wiadomo, że jakbyś się nastawiał na to, że to będzie waliło jak tuba basowa, taka zwykła tuba basowa, tylko no to wtedy faktycznie, ale moim zdaniem bas jest głęboki w tym głośniku mimo wszystko.
Jest, ja nie powiedziałem, że nie. Ja po prostu się nastaw-, nastawi-, nastawiałem nie z perspektywy głośnika, tylko z perspektywy tuby basowej.
Nie no tak, ale to jest coś pomiędzy. J B L zrobił coś pomiędzy i muszę pochwalić J B L-a za podejście, no bo jeżeli to miałby być tylko aktywny subwoofer, no to po pierwsze drogo, bo jego cena sugerowana, już mówię ile jest.
Ponad dwa tysiące.
Zaraz ci powiem dokładnie ile to jest. Kurde, zaraz mi tych zakładek tu naotwieranych, za kopa zasadzę w ten telefon. dwa tysiące osiemset. dwa tysiące osiemset złotych.
dwa osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć chyba było.
dwa siedem dziewięć dziewięć. Więc dwa tysiące osiemset, a nie dwa tysiące siedemset, a nie dwa tysiące siedemset, tylko dwa tysiące osiemset.
Bez złotówki.
No to sporo, w ogóle sporo, nie? Ale no z drugiej strony mamy tutaj taką nowinkę, która może być i aktywnym subwooferem, i może być głośnikiem do, do samochodu, znaczy głośnikiem, głośnikiem mobilnym, przepraszam bardzo. Jako głośnik mobilny się sprawdza, no bo muszę przyznać, że ładnie gra i dużo słychać, i do muzyki klubowej, i do muzyki rockowej się nadaje. Jest to głośnik, nie sprawdzaliśmy jeszcze maksymalnej głośności, to w teście, ale już słychać, że jest mocno, bo jeszcze nie daliśmy na maksa, a, a tutaj dosyć się zrobiło głośno w tym pomieszczeniu. Fajnie brzmi w tych utworach, jest głęboko, nie tak jak na tubę basową, ale naprawdę bas jest sprężysty w tym głośniku. No muszę przyznać, że mimo wszystko jest okej, naprawdę. No.
Tak, jeśli patrzymy, no zdecydowanie jest za drogi, jeśli chodzi o głośnik mobilny, bo taniej faktycznie możemy kupić inne nawet głośniki J B L-a, chociażby Boomboxa. Yy, ale jeśli chodzi...
Jako wszystko jest za drogie.
Główne, główne odniesienie do majsterkowiczów, bo wiadomo, że i takich mamy na naszym kanale. No sądzę, że za dwa tysiące osiemset złotych Są w stanie zrobić yy, lepsze audio w samochodzie niż, niż to, co da nam ten J B L.
Milion razy. Panie, za tysiąc kupisz party boxa, a za resztę zrobisz takie kurwa skrzynię, że...
Nie no, nie no wiesz, przede wszystkim. Wiesz, no też trzeba wiedzieć, że...
Tylko to małe jest w miarę, no.
Tak, no też trzeba mieć na uwadze, że samochód to też musi być odpowiednie wygłuszenie, no bo jak włożymy do zwykłego, przysłowiowego Golfa, to będzie tablica rejestracyjna latała.
No nawet jak tego, nawet sądzę, że jak włożymy tego i rozgłosimy go na maksa, to tablica będzie, będzie latała, bo nie jest do tego przystosowana.
<laughs>
Przede wszystkim tablicę też trzeba wyciszyć od, od zewnątrz, bo, bo ona tak czy inaczej będzie, tak czy inaczej będzie przenosiła wibracje, ale ja uważam, że dwa tysiące osiemset to jest zdecydowanie za dużo, zarówno na głośnik mobilny, jak i na głośnik samochodowy, bo jesteśmy w stanie kupić tańszy głośnik mobilny, no i jesteśmy w stanie za taniej e, zrobić car audio w samochodzie.
No jakoś przytwierdzić jakoś dobrze, no.
No,
No jestem ciekaw, jaka będzie wasza opinia. Ja póki co się nie wypowiadam, bo na razie znamy to tylko jako głośnik mobilny. Może nam się <laughs> uda też zrobić z tego subwoofer, ale to, to będzie już wyższa matematyka. Pokombinujemy przed y, głównym testem.
musisz cza- Czarka poprosić, żeby ci to podłączył wszystko.
Tak, tak. Nie no, jest w instrukcji wszystko rozrysowane, więc myślę, że jakoś w Alfie to podłączę. Jak nie podłączę, to...
W Hondzie!
W Hondzie, człowieku, ja w Hondzie z tyłu nawet elektroniki nie mam. <laughs> Jak ja to mam z tyłu podłączyć?
Pociągniesz!
Jak ja to mam w Hondzie z tyłu podłączyć? W Alfie to chociaż jest system jakiś audio rozprowadzony.
Weźmiesz ten, weźmiesz przedłużacz od akumulatora, pociągniesz.
Taki pomarańczowy, jak od kosiarki jeszcze wezmę, tam pociągnę. J B L BassPro Go, no na pewno jest to coś innego, coś, coś ciekawego. My jak zwykle narzekamy na cenę, dajcie znać, co wy o tym myślicie. To na razie unboxing, takie pierwsze wrażenia, więc jeszcze, jeszcze ostatecznego werdyktu nie wydajemy. Poczekamy do, do głównego materiału, zobaczymy, co się będzie działo. J B L BassPro Go.
No i stare logo jest, które w większości się podoba.
Ale taki sprężysty, jak się niesie ten bas, to muszę przyznać, że... A jak z większej odległości, panie Danielu? To jest opinia. Nie chcę się w unboxingu jeszcze wypowiadać, no. Siema. No i ciekaw też jestem tych słuchaweczek. O, dobra, nie sięgnę, no nieważne. Dlatego do Hondy tego nawet nie podpinam, bo przecież to kurna się Honda spali cała. Przynajmniej jest akumulator jak od Tico.
No, ja bym powiedział, Honda to jeszcze by to jakoś wytrzymała, to się boję o Alfę.
No to w Golfie podłączymy.
Golf się nie nadaje do takich rzeczy.
Do Audi, on jest najnowszy, Audi najlepsze będzie do tego.
No w sumie no, tak.
Audi już może ma podprowadzone nawet.
A nawet jak spłonie, to tam.
Ale może ma podprowadzone nawet jakąś instalację tam z tyłu.
Na pewno ma.
Trzeba to w Audi sprawdzić.
No kurwa, zaraz sprawdzę. Zaraz wam, zaraz wam kurwa odbyty sprawdzę.
W Audi najlepiej, akurat masz, akurat masz chujowy bas w Audi.
Dobrze, dobrze, wepniesz do Alfy, porównasz domyślny głośnik z Alfy z tym, będziesz miał idealne porównanie.
Będzie mógł.
Ty masz takie wypasione karaudy, to gdzieś tam musi być wzmacniacz.
Basu jest wystarczająco, ale to zawsze nie zaszkodzi trochę.
Chuja tam wystarczająco, nie ma żadnego basu.
W Alfie nie ma basu, to u ciebie w Audi nie ma basu, człowieku.
U ciebie nie ma żadnego basu.
Przecież nikt nie słyszałeś głośników w Alfie chyba.
No jak, nie raz żeś mi spamował nim. To co wsiadam do Alfy, to po, po jakie głośniki są.
Nigdy nic nawet nie włączam radia.
<laughs> A ja się zawsze pytam, a co to za kontrolka się świeci? <laughs>
<laughs> Od głośników, od basu, kontrolka od basu.